Ty, no i wiesz, no i gadam z tym znajomym, nie? Bo on ma dziwną rozkminę. Albo sobie kupi samochód, albo kompa. Ma dwie dychy. I on to mówię, że no stary, no kupujesz lapka za dwie dychy do gier, no i pracujesz, grasz i jakby, a do tego masz laptopa takiego, którego nikt nie ma. To jest absolutny sztos przecież, nie?
Kupiłbym Maca.
Na Macu nie pograsz. I Mac nie ma RTX 4090. PS5 kosztuje jakieś 3000 polskich złotych. Xbox Series X jest tańszy, choć niewiele. I wiecie co? To są całkiem przyjemne ceny, znaczy się obie konsole oferują przystępny, taki niski, powiedziałbym, próg wejścia w świat gier nowej generacji. Nowej, czyli w sumie aktualnej, teraźniejszej. Zupełnie inaczej ceny grania na poziomie premium wyglądają w świecie PC-owym, gdzie sama desktopowa karta graficzna potrafi kosztować krocie. A wśród laptopów? Jak to jest? Ano jest tak, że możemy kupić całkiem przyzwoity sprzęt gamingowy za 5, 6 czy tam 8 tysięcy złotych i z przyjemnością ogrywać sobie Fortnite'a czy tam w Wiedźmina trzeciego w weekendy. Ale możemy też wyłożyć hajs na stół, konkretnie, niespełna dwie dyszki i przytulić takiego smoka jak ten leżący przede mną. ASUS ROG Strix SCAR 18 to laptop dla graczy, który ma wszystko. Top topów, Lamborghini wśród laptopów dla graczy. Rzecz absurdalnie droga, przynajmniej z mojej perspektywy, bo ja gram na Switchu i Xboxie Series S i mi ten sprzęt wystarcza w sumie. Ale tak jak absurdalnie droga, tak i absurdalnie doskonała. Ten laptop jest zrobiony na takim wypasie, że ja się nawet nie będę nad nim szczególnie rozwodził. Znaczy powiem Wam pokrótce, co tam Asus do tej bestii wpakował, powiem, co to potrafi i zasugeruję, kto powinien przypinać wrotki i śmigać do sklepu. SCAR 18 jest efektowny, doskonale wykonany, solidny jak czołg. Świeci się tu na miliony kolorów klawiatura, każdy klawisz możemy z osobna sobie podświetlić, jak nam się podoba. Świeci się obudowa, a całość jest tak spasowana, że termin premium wydaje się być dla niego nieco niewystarczającym. No dobra, a co tam w środku? Bebechy są na absolutnym wypasie. Mamy tu procesor Intel Core i9 13980HX, kartę graficzną GeForce RTX 4090 w odmianie laptopowej, 32 GB RAMu DDR5, dysk SSD o pojemności 2 TB, czyli przestrzeni na dane nie zabraknie, 18-calową matrycę IPS o rozdzielczości 2560 na 1600 pikseli, odświeżaniu na poziomie 240 Hz, jasności 500 nitów i 100% pokryciu barw DCI-P3. Do tego dźwięk w standardzie Dolby Atmos i mnogość portów, combo audio jack 3,5 mm, HDMI 2.1, 2 USB 3.2 typu A, 1 USB 3.2 typu C, port LAN oraz Thunderbolt 4. Technicznie można by pewnie o tym laptopie opowiadać godzinami. Zresztą można by. Znam nawet takiego typa, co by wam materiał na jakieś 20 minut o tym sprzęcie przygotował. Ja nie zamierzam, bo w moim odczuciu SCAR 18 jest jak Ford Mustang z V8. Czysta doskonałość w swoim segmencie rynkowym. A, i na uwagę zasługuje również doskonałe chłodzenie. Laptop wyposażono w zestaw wentylatorów o genialnej wydajności i co ciekawe, nawet w stresie wydaje się, że te działają zaskakująco cicho.
Decybelomierzem go nie mierzyłem, ale jestem skłonny rzec, że mój biznesowy laptop potrafi zahałasować nieco wyraźniej niż ten gamingowy potwór. A to najlepsza rekomendacja. Poza potężnymi bebechami mamy tu genialnie pomyślany zestaw dla graczy. Ale nie tylko dla graczy. Na duecie klawiatura i touchpad świetnie się pracuje. Ja wiem, że nie kupuje się laptopa gamingowego w cenie przyzwoitego używanego auta do pisania artykułów czy przeglądania arkuszy kalkulacyjnych, ale powiem Wam tak, da się na tym pracować i praca ta przebiega śpiewająco przyjemnie. Ok, co poza robotą? Klawiatura jest cudna. Klawisze mają taki przyjemny skok, taki wypośrodkowany, bo ani to nurkowanie jak w mechanikach, ani płytkie zanurzenia jak z lapków biznesowych. Doskonałe są, czuć je pod paluchami, no świetnie responsywne klawisze do grania. Do tego turbo szybka matryca, odświeżanie na poziomie 240 Hz robi genialną robotę, ze świetnymi kolorami i topowa wydajność. Nie ma lipy, jest na bogato. Laptop spokojnie radzi sobie z topowymi produkcjami, odpalając je na wypasie, a do tego świetnie nadaje się do gierczenia w sieciowe strzelanki. Innymi słowy, SCAR 18 daje tonę, naprawdę tonę radości i nie sposób się w nim nie zakochać. A, no i dodam od siebie, bo nie wiem, czy o tym wspominałem, że nie będzie w tym materiale numerków, liczb, wykresów. A dlaczego, zapytacie? Ano dlatego, że nie lubię numerków, liczb, wykresów. Jak działa dobrze, to mi wystarcza, a tu wszystko działa bardzo dobrze. Zresztą kolega, co się zna, taki Tomek, na benchmarku czasem pisze, może kojarzycie, tak? No to właśnie ten kolega, przyjaciel serdeczny, powiedział mi, że to kozacki sprzęt. A skoro on tak mówi, to kim jestem, by podważać jego słowa? Dla kogo powstał ASUS ROG Strix SCAR 18? Producent pewnie ma tu swoje wizje, ale ja postanowiłem podzielić się z wami swoją własną. Taką sobie bowiem narrację w głowie stworzyłem i z tym pogramy, dobra? Jest to w mojej ocenie laptop dla dwóch typów graczy. Typ pierwszy to ci, którzy grają dużo, dla których liczy się szybkie odświeżanie ekranu, wydajność, niezawodność sprzętu, żeby komfortowo było spuszczać łomot w sieci niegodnym splunięcia nubom. Typ drugi to ci, którzy docenią doskonałe parametry, świetny ekran i możliwości odpalenia najnowszych gier na wypasie, bo grają częściej niż tylko w niedzielę i rzadziej niż codziennie. Ale jak już coś odpalą, to świat zewnętrzny przestaje mieć znaczenie. Gracze niedzielni, gracze okazjonalni, gracze umiarkowanie majętni, a nawet gracze tacy jak ja, czyli niedzielni, okazjonalni i umiarkowanie majętni, my nie mamy tutaj czego szukać. SCAR 18 to nie jest sprzęt dla entuzjastów, dla hobbystów, którzy sobie w wolny weekend odpalą trzeciego Wiedźmina po raz siódmy, albo nie wiem, odpalą Cyberpunka przed snem, wiecie, żeby podłubać godzinkę, a potem do wyra, żeby rano wstać do roboty, skoro świt. To nie jest sprzęt dla nas. To jest sprzęt dla poważnych graczy, dla tych, którym w żyłach płynie mieszanina fragów, questów i fotorealistycznej grafiki i którzy nie mogą już patrzeć na ekrany swoich topowych smartfonów, których odświeżanie na poziomie 120 Hz jest żartem. Tak, no co zrobić? To jest sprzęt dla poważnych zawodników. Dziękuję, pozdrawiam, idę grać Wiedźmina na Switchu i śnić o lapku do gier za 20 tysięcy.